Cześć, witam się lgldzi, to jest pierwszy odcinek z mojej serii Zagrajmy w Farming Simulator 14. Tworzymy sobie nowy save na trybie single player, oczywiście. Zagram sobie... Dobra, zagram sobie na normalnym. Witam na nowej farmie. No. Tutaj sobie jeszcze opcję zmienię. Fajnie, sobie tak wygodniej. Generalnie gra jest fajna jest. Ja osobiście grałem we wszystkie części Farming Simulatora na Androida. Jak dla mnie ta część jest najlepsza. Wersja 12 miała mało, strasznie mało maszyn. Drogie były za prawdziwe pieniądze. Tutaj z kolei wersja 16 jest droższa, bo kosztuje chyba teraz 23 zł. Ja kupiłem praktycznie po premierze, to kosztowała 26. I po prostu tam nie ma tego problemu, że maszyny są płatne za prawdziwe pieniądze, żeby je odblokować. Ale gra się tak ciągnie jakoś. Wszystko jest tak powoli. Te rośliny tak długo rosną. Jakoś ta gra się po prostu tak się ciągnie. Jak się odechciewa grać. Z kolei ta gra fajnie, szybko idzie. Co prawda maszyny też są płatne, chociażby ten Deutz-Fahr, którego sobie kupiłem. Tak samo widzicie, o, ten Case Martin też jest płatny. Ja sobie kupiłem takiego właśnie tego tej Deutz-Fahra, tego Case'a. Jeszcze tutaj kupiłem takiego ten siewnik. Generalnie chyba jeszcze kupiłem sobie ten siewnik, ten kultywator, ale nie pamiętam, czy po prostu ja go sobie kupiłem, czy nie. Tutaj te maszyn nie jest jej tak dużo jak w wersji 16, ale jednak jest ich trochę. Dobra, zaczynamy sobie takiej podstawowej maszyny jak ten kombajn Fa, taki kultywator, to chyba, co to jest? To jest kultywator Kuckerling, w tym stylu. Siewnik Pottingera, taki Lindner ciągnik oraz przyczepa Krona. Dobra. Generalnie to jest mapa. Mamy tutaj dwa pola. Są jedyne dwa pola, jakie mamy na razie. Dobra, sobie zaczniemy.
Jedziemy tu prosto. Ja sobie gram tak, w sensie kieruję, że przechylam tablet, bo jest jeszcze tutaj możliwość takiego suwaka, jak był na początku. Ogólnie odcinek robię z dedykacją dla Venuxa, bo po prostu cały czas mi pisał dzisiaj, żebym nagrał jakiś odcinek. Ogólnie chcieliśmy nagrać sobie na multiplayer, ale jak to jest, że z nim nie mogę się nigdy połączyć. Z każdym innym mogę, tylko nie oczywiście z nim. Chciałem Minecrafta z nim nagrać, nie szło się połączyć, bo jakaś nowa wersja wyszła, co utrudniła to łączenie się. Chciałem z nim właśnie nagrać farminga dzisiaj, nie dało się, za nic. No kurczę, z kolei z jego bratem dało się od razu, z łatwością. Połączyło się i przegrali się. Ale z nim coś nie idzie. Nie wiem właśnie, o co chodzi. Nie. Ja już weź te gry dosyć dużo grałem, te wszystkie części. Mówię, najwięcej w tą grę grałem. Miałem już większość, miałem dosyć dużą kul pokupowanych i w ogóle tego typu. Ale to przez to, że nie grałem, teraz się przyzwyczaiłem do sterowania. Mój kolega sobie też właśnie kupił Farminga 14 i po prostu jakiego czasem widziałem, jak on mi screeny wysyłał, to po prostu swój nóż się w kieszeni otwiera. Jakiego widziałem, co on tam robił. W ogóle w tej grze sterować nikt nie potrafił. Okej, teraz sobie jedziemy po zboża. To jest ten czas, co właśnie Venux też nie widział na swoim nagraniu. To jest zapotrzebowanie. Po prostu w danym skupie to dla mnie zboże jest po prostu droższe. Ja nie wiedział właśnie, co to jest. Jeszcze sobie to skoszę, tak żeby była cała przyczepa, żeby od razu było. Zapotrzebowanie po wysypaniu jednej przyczepy już się kończy. A no, jest dosyć sporo droższe wtedy. Ja na pierwsze co będę chciał zrobić, to chyba największy kultywator i siewnik. Później może jakiś ciągnik. Żeby się szybciej wszystko szło i uprawiało. Może jeszcze nawet jakiś ten bąk.
No co za jeszcze tutaj porobić w tej grze. Da się generalnie te farmingi to są monotonne. Ale da się oglądać, grać, bo sami dużo oglądałem. Teraz jak nie oglądam jakoś, w ogóle nie, też let's play ostatnio nie interesują za bardzo. Oglądanie ich wszystkich. Ja chyba jedyne co gram to i oglądam to Isaaca. No i też farminga na komputerze. Isaaca The Binding of Isaac. Też dużo gram ostatnio w niego. Dzisiaj właśnie miałem złą pasę. Oczywiście tak zawsze mam. Już mi dobrze idzie, już wszystko zaczyna mi wychodzić, wygrywać. No i tu nagle co idzie? Wszystko. Nie udaje mi się nic wygrać. Nawet na łatwym poziomie trudności. Czy na normalnym. No jeszcze, no dobra, jest jeszcze trochę czasu. Coś tego kombajnu nie lubiłem nigdy przy 13. Farming Simulator 13 więc. Ten to jakoś tak nie podobał. Czy no niby miał ten swój urok w ogóle. Ale jakoś niespecjalnie mi się podobał. Jest tutaj zboże 40%. Dobra, ile przyczepę? Na początku jeszcze do chwilę już pojadę. Dobiorę te 20%. Dobra, jaki to jest? To jest Ford? Tak, Ford. Jeden jest chyba najtańszym skupem, jaki jest. Znaczy na początku jest dosyć dużo, dużo daje, ale później się zaczyna się jakoś taniej. Dobra. Powinienem jechać drogą, to tak lepiej wyglądało, ale mniejsza z tym.
Już nie w czasie. Dobrze. Dzisiaj nagrywa. Dobra. Musiałem zrobić. Co? To 10 tysięcy było? I tak mało. Jeszcze ma 6 tysięcy. Ile kosztuje to? 1500. Nie no, niby dobrze. Teraz to się sprzedaż zboża. Chyba może patrzyłem w tablecie. Dobrze. Teraz będzie sprzedaż zboża. Część tej sprzedaży nagrałem, później sobie to posprzedaję poza nagraniem. Te zboża. I w następnym odcinku resztę nagram. W następnym odcinku będę dalsze rzeczy robił, coś na pewno kupował. Stacji. Dobra, tędy jadę. To jest generalnie tutaj, o, w tym miejscu. Dobra. Co jest, to już nie pamiętałem. Tylko znowu. No. Tak, no przyczepy będę chyba kończył odcinek generalnie. Bo mówię, posprzedaję poza nagraniem. Tak to nie będę nudził. Dobra, jesteśmy na stacji. Ile idzie? O, mało idzie. Dobra, jak mówiłem, zakończę nagranie tego. Jak się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajka i cześć.